Hej, hej, witajcie na moim kanale, gdzie o mitologii opowiadamy współczesnym głosem. W dzisiejszym odcinku usłyszycie mit o labiryncie, Minotaurze. Mit rozpoczynamy od chciwego króla Minosa i od boga mórz Posejdona. A dlaczego od niego? Tego zaraz się dowiecie. Minos twierdził, że jest ulubieńcem ludu, a skoro tak, to musiał to jakoś udowodnić. Dlatego w obliczu tłumów stanął przed ołtarzem Posejdona boga mórz i poprosił go o zesłanie mu byka, którego złoży mu w ofierze. Posejdon wysłuchał jego modlitwy i po chwili z fal wynurzył się potężny biały byk z ogromnymi rogami. Minos, ujrzawszy dorodne zwierzę, tak się nim zachwycił, że postanowił zachować je przy życiu, jako ozdobę swych stad. Posejdonowi zaś złożył w ofierze innego byka, lecz ten nie dał się nabrać na podstęp Minosa. Posejdon, chcąc ukarać Minosa, nie zrobił mu nic. Zamiast tego poprosił o przysługę Afrodytę, boginię miłości. Chciał, żeby sprawiła, że Pazyfae, żona Minosa, zakocha się szaleńczo w podarowanym dla Minosa białym byku. Tak też się stało. Tutaj pojawia się kolejna słynna postać mitologiczna, Dedal. Chyba najlepiej znamy go z mitu o Dedalu i Ikarze, który usłyszeć możecie na moim kanale. Pazyfae przekonała tego genialnego architekta do skonstruowania krowy pokrytej prawdziwą krowią skórą, która była na tyle wiarygodna, że skusiła białego byka. Plan się powiódł. Pazyfae weszła do środka i była w stanie skonsumować swoją dziwną namiętność z bykiem. Pazyfae dzięki temu poczęła Minotaura, pół człowieka, pół byka. Król oczywiście wpadł we wściekłość i oskarżył Dedala o przyczynienie się do tak straszliwego wynaturzenia. Minotaur, którego urodziła Pazyfae, żywił się ludzkim mięsem i siał postrach wśród ludu. Dedal został zmuszony przez króla do budowy pod pałacem labiryntu z 1000 zakrętów i ślepych zaułków, z którego nie było ucieczki. Do uwięzienia straszliwego Minotaura. Po ukończeniu budowy Minos uwięził Dedala wraz z jego jedynym synem, Ikarem, na szczycie najwyższej wieży na wyspie, gdzie ojciec i syn mieli tam pozostać po kres swoich dni. W tym momencie kończy się rola Dedala w tym micie. W podobnym okresie narodził się Tezeusz, którego znać możecie z mitu na moim kanale, mit o Tezeuszu. Gdy Tezeusz ukończył 16 lat, heros gotowy był, aby udać się do Aten. Pojawił się w Atenach jako młodzieniec w bardzo trudnym dla miasta czasie. Mieszkańcy musieli bowiem składać Kreteńczykom coroczny haracz. Polegał on na wysyłaniu 7 chłopców i 7 dziewcząt na pożarcie dla potwora Minotaura mieszkającego w kreteńskim labiryncie. Kiedy Tezeusz dotarł na dwór Minosa, to poznał jego córkę, przepiękną Ariadnę, która od razu się w nim zakochała. Królewna wiedziała, że nie da się wydostać z labiryntu stworzonego przez Dedala, więc podarowała mu kłębek nici, którego początek kazała przywiązać do wejścia labiryntu, gdzie w centrum mieszkał straszliwy potwór Minotaur, który był synem żony króla Minosa, Pazyfae.
Tezeusz zrobił tak, jak mu kazano i wyruszył w głąb labiryntu w poszukiwaniu potwora i w końcu napotkał straszliwego Minotaura. I po ciężkiej walce skręcił mu kark. Tezeuszowi dzięki rozwiniętej nici udało się wyjść z labiryntu. Tezeusz stał się bohaterem, gdyż wyzwolił Kretę od krwiożerczego potwora. I tak oto kończy się nam przygoda Minotaura, który został poczęty z pazerności króla Minosa i klątwy rzuconej na królową Pazyfae. Podsumowanie mitu. Minotaur rozpoczął życie dość spokojnie, ale gdy przestał być niemowlęciem, stał się zaciekły. Król Minos zwrócił się o radę do wyroczni w sprawie Minotaura i zdecydował, że musi go ukrywać z dwóch powodów. Jednym z nich była jego potworna dieta, ponieważ żywił się ludźmi. Drugim powodem było oczywiście ukrycie wstydu z powodu nienaturalnej żądzy Pazyfae. A wy co sądzicie o losie Minotaura? Dajcie znać w komentarzach. Czy podobał wam się odcinek? Jeśli tak, to nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, zostawić komentarz i dać łapkę w górę, aby być gotowymi na kolejny odcinek z mitologii. Do zobaczenia, cześć!